O dzień dobry, ja jestem Celina i od zawsze nasz świat był pełny demonów, więc trzy baby w każdym pokoleniu się teamowało się, żeby je zniszczyć, bo im się nudziło w życiu i ich głos miał moc stworzenia bariery odstraszającej demony. Ale wy po tych wszystkich latach możecie teraz na zawsze zabezpieczyć tą barierę, moje trzy minionki. A teraz wywalać do przemysłu K-popu, żeby was tam napastowali. Jesteśmy na koncercie i czekamy na naszej idolki wowowowo. No ja najbardziej lubię Miry, bo rodzina ją nienawidzi i jest ruda. A ja najbardziej lubię Zoe, bo pochodzi ona z Ameryki. A ja lubię Rumi. Ta Celina na początku to jej opiekun, bo jej mama jak była mała umarła z niewiadomych okoliczności bu.
O nie, menadżer dzwoni. Halo.
No cześć dziewczyny, gdzie wy?
No my jadymy na koncert.
Ale mi na Google Maps pokazuje, że lecicie w inną stronę.
Jak to? A nie ma problemu, demony nas odwożą od koncertu.
Jakie demony, co?
No my jesteśmy demonami.
Wiemy.
Aha.
Teraz czas na piosenkę Zoe, zapodaj beat.
Jak policja sobie sika, twoja stara kurwa siada mi na dika. Wchodzę, krzyczę, ja pierdolę, najebana stara chodzi po stole. Ej, robię tutaj pajacerkę, matka butelkami robi żonglerkę. Stary przywiózł jej fiołek, najebana kurwa jedzie na dołek.
O samolot się rozleciał, ale to skoczymy i walimy demony w powietrzu, luzik, my jesteśmy w branży K-pop, to akurat dla nas luzik.
Hi, Daddy.
O pokonałyśmy ich, to teraz znowu śpiewamy. Zoe, zapodaj beat.
Yeah. Yeah. When I could on by Grisby looking like demon fly. I'm tuned to the beat, walking down the street, my people freaky this is gonna roll, animal print pants out of control.
O dzień dobry moje demony, jestem antagonistą tego filmu, znowu się nie udało te baby udupić.
Ja wiem, jak je udupić.
O jak?
Założymy zespół K-popowy i ich fanów odbierzemy.
O krwiożercze. Podoba mi się.
O jak fajnie, już koniec koncertu, wreszcie możemy się zrelaksować.
To nie jest koncert życzeń, wstawiłam nowy kawałek, idziemy ćwiczyć.
Nie.
Ach jak ja lubię męczyć moje koleżanki. O jak fajnie wszystko, ale okazuje się, że ja też jestem demonem.
O twoja mama umarła i ty demonem jesteś.
Czyli mój tata był demonem.
No tak, więc masz zakaz pokazywania znamion, żeby był później w filmie jakiś konflikt.
Oki. O Celina, moje koleżanki mnie bardzo lubią, jestem pewna, że zaakceptowałyby.
Nie.
No nie wiem, coś nie tak jest z moim głosem, koleżanki. Okej, to pójdziemy do doktora jutro.
O jak fajnie, mamy suplementy na głos Rumi, wszystko się rozwiązało.
Travis wychodzi i Sara wali mu z bara i wchodzi i nie widzi. A ja mówię, myna, kurwa!
O, wystawia mi dłoń pewnie, żebym wstała. A.
Patrz, gdzie chodzisz, kobieto.
Czekajcie.
Od ekranu, po ring, po Klucz, gdzie jest moja korona?
Słyszycie to?
To mój blask, zawsze jest lato, gdy dzwonię. Widzisz, wierzę i jeśli widzę to w sercu, przebijam się przez sufit.
Jak mężczyźni śmią tańczyć i śpiewać, jak my to robimy. O Jezu, patrzcie, to demony. Musimy ich zabić. Okej, mamy fajne mroczne ciuszki i wiemy, że będą na tym wydarzeniu, więc czekamy, jak się skończy.
O, ja mam szósty zmysł i ich wyczułem, kobiety. O, patrzcie fani, tam są kobiety.
O nie, to musimy zjechać.
O nie, one srają.
Dobra, dosyć tego, już się skończyło, to chodźcie ich zabić.
O, pobiegłyście za nami. W pułapkę, ha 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 ha, macie tutaj inne demony, bye bye.
Rumi, ty za nimi biegnij, a my z tymi się rozprawimy. Oki. Chodź tu ty.
Jesteś demonem, owinę ci szybko tą ranę i spierdalam, pa.
Aha, to idę tamtym pomóc.
Ojoj, bariera przez nich jest bardzo zniszczona.
Mam pomysł, jak to naprawić. Jak? Nagramy na nich dissa. Tak. Witaj ptaszku, co ty tu robisz? No dobra, pójdę, bo on ładny jest.
No słuchaj, ja żyję już czterysta lat i byłem bardzo biedny wtedy, ale żeby pomóc mojej rodzinie zostałem demonem, ale zawładnęły mną te znamiona i odszedłem z pałacu, przez co moja rodzina straciła dach nad głową.
Aha, to bardzo smutne, ale mam to w dupie. O, jak fajnie, czekamy na fanów na meet and greet, nic nie może pójść nie tak.
To znowu my.
O nie, jak oni tu są, to stoliki nowy dadzą i połowę naszych fanów od nas zabiorą. E, e, to chodźcie z nami autografy dawać. Ja się nie zgadzam z mężczyznami.
Ja też nie. Hehehe, siemaneczko, hehe.
Cześć Rumi, martwię się o ciebie i mam wrażenie, że coś przed nami ukrywasz. Nie no co ty. A oki. Ej dziewczyny, nie siada mi ta piosenka diss na Mishora jednak. Teraz to mówisz, jak jutro są Idol Awards, ty jesteś niepoważna.
Elo elo moje gwiazdeczki nowy, powinnyście się cieszyć, że ja jestem taki dobry, bo inne grupy to teraz leżą półmartwe z braku jedzenia i... A gdzie one polazły?
Ej Rumi, serio wszystko w porządku? Zamknij się, Mira.
Ej, już się nie kłóćcie, bo więcej demonów idzie. Ej Rumi, zbierz się w garść, bo diss na Mishora jest naprawdę spoko.
No dobra, ale ja wolę liryczną chłostę.
Orumi, jak teraz zaśpiewaliśmy piosenkę i prawie się pocałowaliśmy, to nie mam już głosów w głowie.
No to fajnie, to ja idę, pa.
No ty jej prawdy nie mówisz, co naprawdę się wydarzyło ze swoją rodziną, nieładnie kawalerze.
Ej no sorry dziewczyny, byłam chujem, pogódźmy się. No dobra, już wszystko git.
Słuchajcie dziewczyny, nagle Saja Boys nie mogą wyjść na scenę, więc wy teraz wychodzicie, wow, ale my mamy szczęście.
Królowa kart, to ja, hot cycy i fajny zad, lampa, popatrz, ja to gwiazda.
O teraz solo Marumi, to my czekamy.
Kart,
O nie, Bobby.
O nie, to iluzja była.
Czemu gra Dis z nami Shora? Dis na Mishora, przecież tego nie miało być.
Rokelon dwa K jebie w dupę Mishora, kiedy jego zapina, wtedy jest braga. Krzyczy całe osiedle, przestań. A on
O ty demonem jesteś.
Nie lubimy cię.
Nie e, e. Oto nie byłyście wy na scenie, jakie szczęście. Jak to ty jesteś demonem?
Czemu przed nami to ukrywałaś?
Idziemy Zoe. Nie e. Powiedz, że to nie ty.
Tak, to ja, bo jestem chujem i nie dam ci na swój akord powiedzieć twoich sekretów, jestem po prostu materiałem na chłopaka.
Jak ty mogłeś?
I w ogóle to kłamałem z rodziną swoją, tak naprawdę je zostawiłem od samego początku i w pałacu se byłem sam.
Aha, ja mam to w dupie jakimś cudem i wciąż cię kocham.
Wybacz, to koniec. Gasisz nasz płomień. Wybacz, to koniec. Gasisz nasz płomień.
Cześć kochani, nam też szkoda, że Huntrix się rozpadły, to chodźcie na nasz koncert.
Nie masz rodziny, chodź Mira. Jesteś głośna, to chodź Zoe.
Zabij mnie, jestem demonem.
Nie no, ty jesteś inna, choć zakryjemy to znowu i wmówimy dziewczynom, że to iluzja zrobiona przez tego ognistego.
Nie, to jestem ja. Czemu mnie nie kochasz?
Kocham?
Całą mnie.
No nie wiem, zjebana jestem.
Dobra, mam cię dość, idę ratować sytuację.
I wanna be you sliva, wanna be you mesty. I wanna make a heartbeat run like a roller coaster. I wanna be a good boy, wanna be your guy.
Stop.
Co ty tu możesz zrobić?
Mam moc. Przyjaźni.
Znowu Mastinowa nuta, cała Polska przed YouTube'a. Na ekranie tylko ja i ja i ja. Znowu piszą o mnie wszędzie, a ja jadę w swojej becie i nagłówki czytam.
Masti to rak! Ha, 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 nie pokonasz mnie.
O nie.
O ja się poświecę, bo cię kocham Rumi i żałuję tego, co zrobiłem.
A ja mam to w dupie. Jakim cudem my lewitujemy?
Ja też nie wiem.
O nie.